Netflix jako prezent świąteczny dał nam drugi sezon Squid Game. W końcu, no bo kilka lat trzeba było sobie poczekać i dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy warto było właśnie, czy te oczekiwania zostały tutaj spełnione. W tym materiale gadamy sobie bez spoilerów, natomiast pojawi się też spoilerowy, ale to za kilka dni, tam już sobie pogadamy po prostu dokładniej, też o finale na pewno będzie więcej, a dzisiaj, no wiadomo, jakiś tam zarys fabuły i do pewnych rzeczy się muszę odnieść, natomiast nie będę zdradzał najistotniejszych rzeczy, także zapraszam. Natomiast tutaj jeszcze warto na samym starcie podkreślić, że będzie sezon trzeci. Dla tych, co nie wiedzą, to nie stresujcie się, ponieważ rzeczywiście, jeżeli chodzi o drugi, no to on się trochę urywa, ale zaplanowany od początku był właśnie i drugi, i trzeci i ma się pojawić w 2025 najprawdopodobniej. Dokładna data nie została jeszcze określona, no ale warto mieć to na uwadze, że to się nie skończy tak jak tutaj się potoczyło, tylko jeszcze coś tam w tej historii będzie, więc na to uczulam. No niestety jest to takie typowe, trochę chamskie w cudzysłowie zawieszenie akcji w środku, ale seriale chyba już nas do tego przyzwyczaiły, inaczej no, <laughs> skończyłoby się pewnie na pierwszym i tyle by z tego było. Historia jest oczywiście kontynuowana, no i akcja dzieje się po pierwszym sezonie i zastanawiałem się po prostu, jak nam to tutaj rozgraniczą, czy będzie na przykład tylko główny wątek ciągnięty dalej, czyli gracza numer 456, naszego głównego bohatera, czy będą się również odnosili do reszty rzeczy, które nie do końca zostały gdzieś domknięte po pierwszym sezonie, po prostu, czy w pierwszym właściwie. No i właśnie, tutaj też miałem takie obawy po obejrzeniu trailera do sezonu drugiego, że może znowu głównie skupią się na grach i będzie to trochę powtórka z rozrywki. I okej, wiadomo, to Squid Game, więc jakieś gry tutaj będą, ale po pierwsze, na szczęście większość gier została zmieniona, także mamy też zaskoczenie, szczególnie dla naszego głównego bohatera, no bo jak już pewnie wszyscy wiemy, on wchodzi do rozgrywek ponownie, po to, ażeby rozsadzić to przedsięwzięcie od środka. Natomiast pewnie każdy też zdawał sobie sprawę, że nie będzie to łatwe zadanie, tym bardziej, że będąc w tamtym miejscu, na wyspie, no to grasz według czyichś zasad, a nie według swoich i tak naprawdę jakoś niesamowicie dużo zdziałać nie możesz, nawet jeżeli już tu byłeś, jeżeli zwyciężyłeś, tak, jako jedyny i znasz rozgrywki, a przynajmniej w teorii, no bo chyba każdy też się spodziewał, że pozmieniają, a przynajmniej część z tych rozgrywek. I tutaj rzeczywiście, zanim w ogóle wjedziemy na wyspę, czy wlecimy, wejdziemy, no to trochę czasu minie i mamy kontynuowane wątki, szczególnie naszej głównej postaci oczywiście, natomiast odnoszą się też właśnie, i tutaj zaznaczam, że mogą być jakieś spoilery, ale z sezonu poprzedniego, zakładam, że pierwszy znacie, skoro słuchacie materiału o dwójce, no to na przykład wątek lidera, tak, czy też no, policjanta, którego to lider jest bratem. Są te rzeczy tutaj jakoś umocowane w tej fabule, żeby po prostu dostały zielone światło na kontynuację.
I nasz główny bohater zamienia się trochę w takiego, no nie mogę powiedzieć gangusa, ale zamienia się w typa, który był zwykłym, nieogarniającym swojego życia, przeciętnym obywatelem do po prostu takiego, który tam lata z bronią i chce się zemścić, a bardziej to no rozwalić te rozgrywki, bo on totalnie uważa, że to wszystko, co się dzieje, jest bardzo złe, no bo że niemoralne, no to chyba nie trzeba dodawać. No więc po prostu ma być takim impostorem, może nie do końca, bo i tak przecież go znają i wiedzą, że już był w rozgrywkach, ale przynajmniej typem, który będzie miał jakiś plan tutaj, żeby coś zdziałać. Tylko właśnie, no czekają go pewne smaczki, czekają go nowe rozgrywki, czeka go masa nowych ludzi, która, no niekoniecznie może każdy mu uwierzy, że on tam już w ogóle był i że jest w stanie jakkolwiek pomóc. A wiadomo, jak to z ludźmi w dużych grupach też czasami bardzo ciężko się dogadać. Natomiast konstruowane jest to dosyć podobnie, bo wraca większość tych istotnych wątków i rzeczywiście do gierek musimy trochę poczekać, co jako rozwijanie fabuły dosyć przypadło mi do gustu, ale w końcu wiadomo, każdy z nas też czekał na wejście w rozgrywki i zobaczenie tego mięska trochę tej akcji, jak to wszystko się będzie tutaj toczyło w rozgrywkach, no bo to jest esencją Squid Game'u, jakby nie patrzeć, ale to, co wszystko dzieje się wokół, może poza niedosytem, który pozostawia finał z całą pewnością, no to oglądało mi się, mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że podobnie do sezonu pierwszego, jeżeli chodzi o poziom napięcia, o poziom zainteresowania historią. Troszeczkę mnie rozbijały głosowania, bo tutaj jest ich więcej niż w pierwszym sezonie i po prostu gdy już masz to drugi, trzeci, czwarty raz, stawało się nieco nużące. Ale tutaj z drugiej strony też miałem trochę mieszane odczucia, bo te początki głosowań może są nużące, ale im bliżej już tam ostatniego gracza i niepewnego wyniku, no to jednak potrafiło trzymać w napięciu i właśnie niby ta sama rzecz któryś raz, a dalej trzyma, dalej nie wiesz, jak się wydarzy, jak to głosowanie się zakończy, pójdą na chatę, czy nie pójdą, czy będą musieli grać dalej, czy nie będą musieli i to nie jest pewne. Praktycznie przy każdym głosowaniu wiadomo, że niektórzy będą też strony zmieniali i tak dalej, i tak dalej. No jest kilka wypadowych, które po prostu mogą złożyć się na zupełnie inny, ostateczny rezultat. No i z jednej strony mamy te rozgrywki, a z drugiej oczywiście powraca wątek policjanta, który jak zakładałem, no powróci, bo po prostu raczej gość przeżył i ten sezon nam to potwierdza. Zresztą było już w zwiastunach, że jego postać się pojawi, więc odbywa się ponowne śledztwo, tylko na większą skalę, po prostu z większą ekipą, no bo nasz główny bohater też inwestuje w to bardzo duże pieniądze, żeby właśnie no nie korzystać z nich jakoby osoba prywatna, tylko żeby zniszczyć całe te przedsięwzięcie. Teraz sobie buduje ekipę, więc mamy trochę jednak inną perspektywę, mimo właśnie tej podobnej konstrukcji i to akurat mi się podoba. Wiadomo, że część rzeczy jest naciągana, są jakieś głupotki, ale w pierwszym sezonie też to było. Na przykład, że policjant Podczepił się pod wana, nikt go w lusterkach nie zauważył, później w tych szeregach dosyć długo jednak przetrwał, tak? W szeregach tych moderatorów w czerwonych strojach i tak dalej, i tak dalej. No było mnóstwo nawet tych takich pomniejszych naciągnięć, ale wiadomo, no to jest fabuła serialu jednak rozrywkowego, który jest taki thrillerowy, ale głównie nastawiony właśnie na taką naszą ekscytację, a nie na jakieś giga poważne dramaty, które oczywiście też się tutaj rozgrywają, ale znowu jest to wszystko gdzieś czasami po prostu rozładowywane humorem, który wynika też poniekąd z abstrakcji sytuacji, no bo z jednej strony wiesz, że bohaterowie mogą zginąć na przykład za 5 minut, a z drugiej strony ktoś tutaj sobie z czegoś żartuje, robi jaja i nawet oni sami się z tego wszystkiego śmieją, ale zaraz przechodzimy znowu właśnie w powagę tej rozgrywki i bardzo mi się podobało też w pierwszym sezonie mieszanie właśnie tych tonów, bo potrzeba przy tym ekstremalnym napięciu jednak tego zawieszenia śmierci w powietrzu trochę luzu. No też bohaterowie, może nie wszyscy, ale część na pewno zdaje sobie sprawę, gdzie utknęła i że tutaj mogą zaraz stracić życie, chociaż wiadomo, są i tacy, co mówią hop, siup, lecimy, my na pewno wygramy, wszystko będzie super, a mogą się po prostu szybko na tym przejechać, na swoim nieograniczonym potencjale, bo wydaje mi się, że tak niektórzy o sobie tutaj myślą, ale wiadomo, że większość gier jest jednak drużynowa albo chociaż w parach i tak dalej, i tak dalej, więc oj, żeby to było takie proste, no to w pierwszym sezonie nie przeżyłby jeden gracz, tylko na przykład 300 z tam 456, tak? Ale nie ma tak łatwo. I co do rozszerzenia tych perspektyw jeszcze, to właśnie wydaje mi się, że jest osią napędową tego drugiego sezonu, bo wspomniałem wcześniej, że co prawda konstrukcja jest dosyć podobna, więc możemy przyjąć, że rdzeń serialu i tego sezonu jest no właśnie podobny, że budujemy tę historię no mniej więcej tymi samymi krokami co sezon pierwszy, ale jednak na przykład rozszerzamy teraz perspektywę tego, że my bardziej widzimy pewne akcje, pewne sceny trochę z perspektywy też strażników. Tego jest po prostu więcej niż było w sezonie pierwszym. Znamy też już chociaż trochę, tak? Nie mówię, że w detalach i wszystko znowu, ale no jak są rekrutowani, znamy ten rodzaj rekrutacji, że to też jest tutaj nam troszeczkę zaprezentowane w takiej odsłonie, której nie było wcześniej, że jest więcej twarzy w ogóle też pokazywanych, trochę bardziej rozumujemy, jak działa ta machina właśnie od strony moderacyjnej, od strony pracowników, tak, którzy są zatrudnieni do tych gier i też no, strzelców i tak dalej, i tak dalej. I to niby wszystko gdzieś tam było właśnie w pierwszym sezonie, ale utrzymane w tajemnicy. No i to było właśnie esencją i siłą napędową pierwszego sezonu, że jest tej tajemnicy znacznie więcej. Tutaj siłą rzeczy czar trochę pryska i już nie jest to tak tajemnicze, już wiemy, jak ten świat funkcjonuje, tylko że mogą się gry zmienić i inne składowe w postaci tego, że ludzie będą trochę inaczej niektóre decyzje podejmowali, ale co do założenia raczej mechanizmy ludzkie tutaj są w ten sam sposób wyłożone, bo bardzo podobnie by to działało niezależnie od tego, która by to była tura rozgrywek, tak? Ludzie zawsze podobnie będą reagować na konkretne rzeczy, które się tutaj pojawiają, szczególnie pod gigantyczną presją czasu i no presją tego, że twoje życie wisi na włosku.
Więc tutaj podobieństwa są, ale to rozszerzenie perspektywy, mimo że odbiera trochę czaru i tajemnicy, to jednak chyba na to liczyliśmy, a przynajmniej ja liczyłem na to, że trochę szerzej nam pokażą, jak to wszystko funkcjonuje i zajrzymy w zakamarki, no, do których się nie dostaliśmy w sezonie pierwszym. Tutaj mówię tak metaforycznie, ale też można to przyjąć dosłownie, że zajrzymy w miejsca, których nie widzieliśmy. Natomiast nie ma tego aż tak dużo znowu. To nie jest tak, że teraz wszystko mamy kawa na ławę i każda rzecz jest po prostu tutaj w detalach już ujawniona i każdy szczebelek jakby tej konstrukcji jest tutaj odkrywany. Więc ostatecznie wydaje mi się, że udało się to wypośrodkować, żeby jednocześnie nie robić stuprocentowej powtórki, ale też no nie spalić tego po prostu potencjału, który drzemie w tym serialu i żeby no nie polecieć jakoś za bardzo w jakąś skrajność. Wydaje mi się, że jest to całkiem, całkiem nieźle udźwignięte. Na pewno nie najlepiej na świecie, ale ja też z kolei pierwszego sezonu nie uważałem za jakieś niesamowite dzieło. To było dla mnie takie 7 na 10 i uznałem, że to jest dobra rozrywka, że jest kilka angażujących postaci przy okazji i całkiem nieźle się to ogląda. I też jak właśnie podobnie jest to budowane, to jednak ostatecznie to dąży trochę do czegoś innego, no bo mamy naszego głównego bohatera, który już tu był i który ma plan, więc troszeczkę jest inny finał, który przez to się urywa, no niedokończony i musimy teraz zaczekać pewnie z rok, no niestety. Więc wiadomo, że to zawsze zostawi niedosyt i można na to po prostu sobie popsioczyć, ale no ze świadomością żyję, że będzie jednak kontynuacja, więc no trudno, no przyzwyczaiłem się już do tego, że seriale tak robią, może i to tani chwyt, ale no co zrobisz? Tutaj mogę tylko ponarzekać, natomiast czy będę odejmował za to ocenę? No raczej nie, bo byłem świadomy, że może to się tak po prostu zakończyć. Mamy tak naprawdę 7 odcinków, czyli o 2 mniej niż w pierwszym sezonie, więc jeszcze tutaj jest potencjał do rozwijania. A z drugiej strony no nie będziemy musieli czekać 3 lata, tak jak pomiędzy pierwszym a drugim sezonem było. To sporo czasu jednak, to tutaj będzie znacznie szybciej ten trzeci sezon, także myślę, że w miarę szybko zleci. I na sam koniec jeszcze tylko dodam, że tutaj podoba mi się też no ten trolling swego rodzaju, gdzie mamy znowu zasadzonego pewnego impostora. Nie będę w tym materiale zdradzał detali, natomiast no akurat tego konkretnego ruchu i rozwiązania się nie spodziewałem z tą konkretną postacią, że w ogóle tak się to potoczy, ale jest to bardzo ciekawe, bo mamy fajną korelację zbudowaną. Jesteśmy tak blisko czegoś, a tak daleko, ale to tak naprawdę przez nieświadomość graczy, no bo my to wiemy jako widzowie, natomiast gracze nie do końca i to buduje też bardzo ciekawy mechanizm, do tego szerzej odniosę się w materiale spoilerowym. No więc reasumując już, bo tutaj naprawdę bez spoilerów ciężko się odnosić do wielu rzeczy, więc na tym bym w dzisiejszym materiale poprzestał. Jeżeli chodzi o mnie i moją ocenę, ja się bawiłem właśnie podobnie, tak jak przy sezonie pierwszym. Drugi łyknąłem w zasadzie cały naraz. No i okej, miał swoje jakieś momenty przestojów, tak jak i w pierwszym zresztą, gdzie było więcej dialogów. One popychały niby trochę bohaterów do przodu, ale z drugiej strony to też byli bohaterowie, którzy gdzieś zaraz zginą. Tutaj na przykład te głosowania trochę, no taki przestój budowały, ale ten wątek szukania tej wyspy w ogóle właśnie przez policjanta i jego załogi, czy też implementowania, ja to tak ujmę, głównego bohatera do środka ponownie z takim potencjałem, że właśnie ktoś go może odszuka w końcu, no to to jest całkiem fajne, bo to generuje poza rozgrywkami takie dodatkowe napięcie, tak? Czy oni zostaną namierzeni, czy oni zostaną zdemaskowani, czy nie zostaną, czy po prostu są sprytniejsi od wszystkiego i cały system przechytrzą. To to są takie ciekawostki, takie niuanse, które podsycają dodatkowo właśnie napięcie. I nie odbyło się bez głupotek, tak jak mówiłem, natomiast generalnie ja to traktuję jako rozrywkę, więc nie analizuję tego aż tak mocno w tym kontekście, tego, że tu wszystko musi być super logiczne i tak dalej. Tym bardziej, że mamy dużo działania w emocjach, w stresie, chociaż niekoniecznie zawsze to się tyczy rozgrywek, te głupotki, tak? Są inne elementy też poza tą wyspą, gdzie no mogłoby być trochę mniej głupio na przykład w pewnych momentach, dlatego też pewnie to nie jest ocena 8 czy 9, ale tak samo jak w przypadku pierwszego sezonu, ja tutaj stawiam siódemkę. Spodziewałem się mniej więcej tego poziomu i taki też dostałem. Nie liczyłem na to, że to zepsują, byłoby ciężko, chociaż wiadomo, wszystko jest możliwe i często kontynuacje są psute, natomiast uznałem, że to jest naprawdę solidny reżyser, że solidna ekipa za to odpowiada i no raczej nie zrobią lepszego sezonu. Na pewno też nie powtórzą tego hype'u, co był 3 lata temu, już teraz też tyle czasu minęło, że to trochę wszystko siłą rzeczy opadło, ale liczyłem, że powtórzą w miarę dobrą rozrywkę i w sumie w tych aspektach według mnie to się spełnia, dlatego Squid Game sezon drugi, jeżeli lubicie pierwszy, to uważam, że jak najbardziej warto nadrobić i ten. A jeżeli już mieliście okazję oglądać albo jesteście w trakcie właśnie jeszcze, bo wiadomo, nie każdy łyknie cały naraz, nie każdy ma tyle czasu, może sobie po jednym, po dwa oglądacie. Dawajcie znać w komentarzach, jak wam się podobała całość, albo jak wam się podobało do tej pory. Możecie też skomentować, jak nadrobicie całość. A jeżeli jeszcze nie wiedzieliście, dajcie znać, czy będziecie nadrabiać. Ja tutaj raczej nie zdradzałem więcej niż widzimy w trailerze. To wszystko było w zapowiedziach, także ode mnie 7 na 10. Dobra rozrywka, no i siłą rzeczy czekam na kolejny. To już ma być ostatni, od razu mówię, trzeci sezon ma domykać serię Squid Game, niech będzie tak to ujęte. A kto z was dotrwał do końca, zostawcie dzisiaj hashtag no Squid Game albo Wyspa po prostu, może być lider, może być 456, co wam tam do głowy jeszcze przyjdzie. Ja wam dziękuję za uwagę, dzielcie się spostrzeżeniami. No i widzimy się w kolejnych. Materiał spoilerowy pojawi się tak 3-4 dni po tym materiale, także do zobaczenia, dzięki za uwagę i cześć.